Skoro było już wideo w 4K tylną kamerą, to w tym momencie nagrywamy przednią kamerką. Mamy stabilizację obrazu, więc automatycznie zobaczymy, jak to wszystko tutaj pięknie działa. Mamy przede wszystkim dźwięk w wysokiej rozdzielczości. No i znowu to powiedziałam, więc mamy dźwięk w wysokiej jakości Hi-Res. To jest nowość, którą zaprezentowało HTC wraz właśnie z najnowszym swoim flagowcem. No i zobaczymy, jak nagrywa przednia kamerka tego właśnie smartfona. Cena tego modelu to 2099 zł w Polsce. W sieci Play będzie dostępny w pierwszej kolejności za złotówkę, w taryfie za 179 zł. Jakość przedniego wideo, jakość nagrywania kamerką przednią jest naprawdę dobra. Co prawda jakość to jest tylko Full HD, ale wydaje mi się, że jest całkowicie wystarczająca. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. A ja co? Zabieram się, mam nadzieję, wkrótce za testy tego produktu, bo nie ukrywam, że jest bardzo interesujący. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!